Cześć! Dzisiaj taki mały draping. Kupiłam tylko jedną krzyżówkę XL. No i zobaczymy, czy coś się w środku niej kryje. Tak się prezentuje cała już wydrapana krzyżówka. Oczywiście, jeżeli widzicie jakieś niewydrapane słówka, to dawajcie znać w komentarzach. Ja tutaj ze swojej strony już żadnych nie widzę. Co prawda te krzyżówki też się fajnie kupuje pod względem samego drapania, nie nawet żeby coś wygrać. Oczywiście jak coś tam się przytrafi, to jest dodatkowy plus. Tutaj Wam pokażę jeszcze słówka, które udało mi się trafić. W pierwszej krzyżówce jest to słowo atom. No i w drugiej są to słówka Ada i tym. Dodatkowo bonus, niestety zabrakła jedna literka, literka N. Gdyby była, to chociaż był ten bonus. No niestety krzyżówka jest pusta, choć patrząc na ilość wydrapanych literek myślałam, że coś tam jednak się w niej będzie kryło. No ale nic. Ostatnio w ogóle coś mam jakieś trefne wybory, bo 90% wybieranych przeze mnie zdrapek okazują się puste, no ale może w końcu coś się przytrafi. A Was zapraszam na moje pozostałe filmiki.